Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Dzisiaj chciałam krótko powiedzieć, tak gwoli pocieszenia. Wszyscy, którzy atakują w jakiś sposób kogoś, wszyscy, którzy robią komuś jakąś krzywdę, tak naprawdę się bronią. Myślą, że tak muszą. Myślą, że dla nich tak będzie najlepiej i że się nie da inaczej. I czegoś się boją. W jakiś sposób chcą siebie przed tym ochronić i dlatego atakują innych, dlatego się dzieje krzywda na tej planecie. I jestem pewna, że wystarczy im pokazać, że tak jest. I okazać empatię. Jeśli oni zrozumieją, dlaczego coś robią, to co robią, to będą wtedy mieli wybór. I część osób, które sprawiają ból i robią jakąś krzywdę drugiemu człowiekowi, podejmie inną decyzję, zauważając, że całe zło to nie są oni. To jest jakaś krzywda, której kiedyś doznali, z której wywodzi się jakieś ich cierpienie, które powoduje, że działają w ten, a nie inny sposób. I w małym zakresie dotyczy to też mnie i ciebie. Zobacz, w jakim miejscu jesteś przyczyną cierpienia. Czy to innych, czy swojego. I przyjmij, zauważ i zrozum, że to nie ty, że ty nie atakujesz siebie czy innych. Ty się przed czymś bronisz.
I jeśli okażesz sobie tę odrobinę empatii, dasz sobie to zrozumienie i przestaniesz się utożsamiać z tym, czym nie jesteś, to przestaniesz myśleć i wierzyć, że musisz i że się nie da lepiej, bo będziesz przeczuwała to lepiej. Nawet intuicyjnie, nawet jeśli nie wiesz świadomie, jak to lepiej wygląda, to wiesz, że to, co jest, że powodowanie cierpienia swojego albo innych nie jest jedyną drogą i nie wynika z tego, kim jesteś. Kocham cię.